Z meteoru znalazł?
Ja setkę. A, widzę.
Ellnasar, ty śpisz.
Ale spamu.
Po tylu rzutach nie trafiłem piątki.
<clears throat>
To ja wracam i idę spać.
Dobrze, więc robimy jeden wielki skip, tak?
Tylko
Tak.
Tak.
przed położeniem się sprawdzam, czy jest auto.
Jest auto.
No to idę spać.
Idziesz spać.
Jeszcze coś kostek?
Jak tylko jeszcze Co?
Kostek, no jakby ktoś ci nagle przywalił talerzem po łbie, padłeś jak zabity. Gdzieś w nocy, tak mniej więcej o północy, Kostku, obudziłeś się. Zaspany i nie wiesz, o co chodzi. Leżysz w łóżku w przyczepie kempingowej.
A gdzie ja, przepraszam, śpię?
Ej, ale ja nic nie piłem. Na podłodze.
Obok kostka.
Nieważne, śpicie gdzieś, obudziłeś się
Nie, ja chcę spać, ja chcę spać, ja chcę spać.
i cicho, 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 obudziłeś, cicho,
Ja chcę spać.
Chwilę.
Ja chcę spać.
cicho,
Zbanuj ją.
Cicho, Futu.
cicho, Futu.
Cicho. Cicho, Futu.
Obudziłeś się i czujesz, że coś siedzi ci na piersi.
Patrzę.
Przytul mnie, powiedział mały różowy miś.
Biorę i ukręcam głowę temu misiowi.
Przestań sapać. Urwałeś mu głowę i plusz rozsypał się po podłodze. Zasnąłeś ponownie.
No. Mam ze sobą swoją broń.
Tak.
Ja chcę tylko powiedzieć, że spałam na tym leżaku prowizorycznym.
Dobrze. Obudziliście się następnego ranka, a raczej obudziła was kura. Równo o świcie.
No, jeszcze, ja tak
Koko!
Też się budzę?
wiecie, ja tak z taką dumą. I patrzcie jaki tego dobry budzik.
Tak. Ty też się obudziłeś, Damen. I masz oba ząbki, nie musisz już seplenić.
Ząbki, je!
Nie musisz już
Bombki, bombki.
300 gambli, nie!
seplenić.
Pytam się tego doktora, o ile wstał.
Czekaj. Znaczy nikogo nie ma, jesteś tutaj, leżysz cały czas tam, gdzie ci robili te zęby. John, wstajesz?
Aha, no to wstaję.
Czekaj. John, wstałeś? Reszta też.
No.
I nie zauważysz śladów po miśku z nocy.
<clears throat>
Nie, no nic.
A teraz Damen, co robiłeś dalej?
Chcę poszukać mojego tego dentysty.
Mechanika? On tam jeszcze coś, ostatnie rzeczy przy waszym autku montuje i zauważasz, że auto teraz jest nieźle opancerzone, opony wyglądają niesamowicie i wygląda na dużo bezpieczniejsze niż przedtem.
O hell.
Ulala!
Fuck, wydałem kasę.
MG.
Żeś się panie napracował sporo.
No, całą noc mi to zajęło, a teraz wybacz, bo...
Ja jeszcze jedno pytanie mam.
I w tym momencie runął na podłogę.
Jak trwałe są te ząbki?
Runął na podłogę i śpi.
Mistrzu gry.
Ej, to może my odjedziemy i nie zapłacimy mu, co?
Zapłaciliśmy.
Już zapłaciłeś, kostku. Tak wstrząs.
Sprawdzam, czy kura zniosła jajko.
Zniosło.
Zabieram je. Tak obracam się do Ritty.
Wziąłeś?
Ritta!
Tak pokazuję jej jajko.
Słucham. Oczywiście.
I daję jajko.
Biorę ten
Dobrze.
A może nie lepiej trochę więcej tych jajek uzbierać?
palnik.
A po co?
Żeby...
Będę miał ci czym rzucać.
Będzie dla mnie i Ritty na śniadanie.
Jedno jajko, okej.
Nie jedliście kolacji, więc jest...
Czemu by nie? Jak to nie?
Nie.
Ja jadłem.
Ty spałeś pod narkozą.
Ale brałem tak, żeby się najeść do wieczora i na następny dzień.
No oprócz siebie, więc...
Ja cały czas jadłam te kabanosy przez cały dzień.
Dobrze, więc powiedzmy, że pójdę na to, odpisz sobie te kabanosy. 2.
No.
I śniadanie nie musisz, ale pić ci się chce, a reszta łącznie z Bernardem są spragnieni i głodni.
No to inaczej, dobra. Mówi Ritta, zrób jajecznicę z tego jajka dla Bernarda, a ja sam tego z mojej jem sobie po jednym żywności i wody.
Okej.
Dobra, to ja chcę trochę jakiejś benzyny do tego palnika wlać. Mogę? Johnie?
Co?
Ten palnik, nie chcę cię martwić, ale jest na gaz.
On jest na gaz.
Na gaz?
O
Jeżeli tam
Na gaz.
kurde.
benzynę wlejesz, to nie pytaj się, co się stanie.
O kuźwa, skończy nam się niedługo.
Gdzie są Żydy?
Ale dobra, potem będziemy robić na ogniu.
No dobra, to robię tę jajecznicę.
A, i karmię kurczaka.
Dobrze, nakarmiłeś kurczaka. Rito, chomik nieco hałasuje w swojej klatce.
I próbuję go nauczyć...
To wrzucam mu żarcie.
A ty rzucasz żarcie i zauważasz, że teraz jest wielkości szczura.
O kuźwa.
Poczekaj, poczekaj, jak to zauważam, piszę na mojej kartce tym węgielkiem dzień trzeci. Zwiększenie masy ciała o około 100%.
50. Kolejne 50.
10?
Tak.
MG, próbuję nauczyć chomika komendy. Idź.
Dobra, rzucaj sobie opiekę nad zwierzętami.
Chomika?
Znaczy kurę.
Opieka nad zwierzętami, proszę bardzo, problematyczny.
Czekaj. Problematyczny to jest 9. Proszę, mniej niż 9.
Kolejne draśnięcie, jednak wczorajsze ci zeszło już. I tak, Rita.
No to po prostu utrzymuje mi się draśnięcie.
Ze wszystkich ran zeszło ci 15% przez noc.
Ej mistrzu, a nie mogłem mieć jakichś plusów za to, że dałem jej jedzonko?
Nie. Nie. Każdy, kto...
Metal?
Jeżeli macie rany, to z każdej rany schodzi wam po 5%.
O, mi zostaje draśnięcie tak czy siak.
Więc Rita kolejne 15 ci zeszło z tych trzech ran. Jeżeli John cię opatrzy, to kolejne 15 ci zejdzie.
Nie. Miałem pytanie.
Johnie, mój wybawco.
Chociaż nieważne już.
Czego?
Opatrzyj mnie.
Nie.
Ej!
Dobra. Znaczy, a właściwie Rita nie może sobie sama zmieniać bandażu?
Nie, bo mi to może gorzej wyjść.
Dobra.
Rzucaj na leczenie kostek, proszę bardzo, łatwy.
Czekaj, tylko muszę sobie D na D20 przerzucić.
Trzy dwudziestki, trzy dwudziestki.
Zdałeś, proszę bardzo, Rita kolejne 15%. Ile już masz utrudnień łącznie?
Dobra. Jak coś, to ja sobie Rita odpiszę bandaż.
80%.
Widzisz, a ty chciałeś zabijać swoją postać.
Mnie też trzeba jeszcze podleczyć, bo mam z tego stułowia jeszcze tą ranę.
Ej, dobra, to...
Ile ci zostało?
40% chyba.
Zmieniał ci bandaże ostatniego dnia?
Nie.
Więc ci nie zeszło utrudnienie przez noc 15. Tylko przy zmienianiu co dzień schodzą.
Aha.
Ej, to ja już Magnum oddałem i te pociski do M2.
Tak, oddałeś. Co robicie dalej?
No to
Ej,
Wygląda...
tak, ja zrobiłam tą jajecznicę, to karmię tego Bernarda.
a właśnie, co z tym pancerzem jest teraz? Bo...
I siebie, i no tam piję się i biorę lekarstwo, o tak.
Dobrze, dałaś mu tę jajecznicę. Okej. I co chciałeś, Damen?
Bo ten. Nie oblało tym kwasem. Ten pralkę.
No.
To tam teraz jakaś taka słabsza jest?
Przeżarło ją. Ma poziom mniejszy pancerza. Poziom mniejszy wytrzymałości, sorry.
Aha.
Dobrze, więc teraz pozostało nam tylko ruszyć. Chyba już nic nie trzeba was w Albuquerque.
No nie.
Nie. Co jeszcze?
Kostek?
<clears throat> Mistrzu gry.
Poczekaj chwilę. Muszę tylko sprawdzić jeszcze coś z jedną bronią.
Tak?
Ja mam takie pytanie. Czy my musimy 2 razy dziennie jeść, tak?
Wypadałoby.
A to jak coś, ja też jem z rana, zapomniałem sobie odpisać.
O kuźwa, to ja muszę iść sobie nakupić dużo, dużo jedzenia. Bo ile nam zajmie droga...
Dwa razy dziennie musimy?
No, ile nam zajmie droga z Albuquerque?
Do Nowego Orleanu?
Poproszę. No.
Czy... Tak, dobra. Wyczucie kierunku, proszę bardzo.
A jak tego nie mam?
Problematyczny. Jak nie masz, to problematyczny.
Wszyscy?
To jest pod spryt.
Wstrząs, bo wstrząs to tylko ten.
Nie, gdzie to jest?
Pod percepcję.
Dobra, problematyczne to 12. Może nie będzie tak źle. Roll 3.
Trudny.
Ach, no to nie zdaję.
No jest.
A ile ma taka ten?
Pytam się kogoś, jak daleko, daleko jest do Nowego Orleanu. Na przykład Johna. Bo on to podobno taki mądry jest.
Wiem, co?
No na wyczucie kierunku, kostko, proszę bardzo.
To jako co sprawdzę, czy to nie mam przypadkiem.
Percepcja. Albo może inaczej, do najbliższej, większej osady.
Mam. Ten. Metalhead mam.
Czyli do... Znaczy nie wiesz, czy po drodze będzie jakaś osada, bo raczej się nie zapuszczałeś, ale największą...
To jest no, na pewno jest Amarillo.
Nie wiesz, jak wygląda sprawa z Amarillo, wiesz, że gdzieś tam leżało.
A.
Ale wiesz, że tak... Że... Najbliższą osadą, jaka tam może być w Teksasie, to będzie Lubbock.
Ech, prawdę powiedziawszy, no i tak pewnie się tam nie zapuścimy. Dobra, ja idę sobie jeszcze nakupić jedzonka. Więc biorę, wiesz, trochę
Dobra.
To ja też chcę pójść.
rzeczy na gamble.
Coś jeszcze.
I teraz już bez odgrywania po prostu.
Dobra, więc szybciutko.
Na szybko.
Co kupujecie?
Więc tak. Ja poczekaj, mam trzy
Ej, daję ci, też ja chcę sprzedać medpaka na jedzenie.
What?
Poczekaj. Z cztery, to jest 4 porcje żywności z 4 wody. To ile by było razem?
Więc tak, woda 3, więc 12 i żywności 20, 32.
Dobra.
Powiedzmy, że te dwa gamble ci zniży 30.
Dobra, pad do plejki.
Pad do plejki 15.
Kurde, z scyzorykami szkoda, prezerwatywy tym bardziej. Zakrwawiony ząb straciłem, kurczaka. Krzesełko rybackie, ja w sumie tego nie używam. Dobra, krzesełko rybackie.
Za krzesełko 30.
To nie, to samo krzesełko, tak to.
Okej, dobierz sobie po 4 tego i tego.
Dobra.
Pół kilo herbaty.
Pół kilo herbaty 30.
Obcęgi.
7.
Obcęgi 15.
Kajdanki.
Kajdanki 20. 5.
A środek nasenny?
Zależy u kogo. Bo u speca pewnie więcej niż u takiej zwykłej babki.
Aha. A mogę jeszcze do tego speca pójść? Od tego...
Możesz, ale po co? Jeżeli chcesz to przehandlować, to on pewnie ci odda w tym samym, znaczy w tych samych kategoriach naukowych. Nie w żywności.
Ja tylko na minutę ZW, okej? Muszę tylko jedną rzecz zrobić.
No leć.
To za tego ten. Obcęgi były za 15, no to za 45 chcę sobie kupić tego. Mięs... Tfu. Żarła i picia.
Dobrze, więc ile za ile? Co chcesz sprzedać i to wszystko?
No chcę sprzedać tę herbatę.
No to jest 30.
No i obcęgi.
Obsęgi 45. I ile chcesz czego kupić?
Czekaj, 45 było.
Woda 3, racja 5.
Wiem. No to 5 żarła.
Czyli 25.
No i 6 wody.
I 6 wody, dobrze. Więc 18, 25, 18, 38, 43. No i powiedzmy, że tam dostajesz jeszcze jakąś pietruszkę za 2.
No to nie mogę nic więcej.
Czyli dopisz sobie to wszystko.
Wody kupywałem 6.
Tak.
No to ja chcę sprzedać medpaka za 3 żywności i 3 wody.
Czy że torbę lekarską, tak?
Nie, medpaka.
Ja ci dam medpaka.
O, medpaka.
No medpaka, ile może kosztować medpak?
Nie wiem, ale jego dostępność 30%.
Jestem.
Gdzie już patrzę Futu tutaj. Lekarstwa. Nie. Dobra. Powiedzmy, że za medpaka dostaniesz 50.
50.
Tak, 50.
To ja chcę 5 żywności i 5 wody. Po 5 jest, tak?
Dobrze. Woda 3, żywność 5.
A no to jak woda 3, no to... O kurczę, wyższa matematyka, nie no, wody 8 to jest 24.
8 razy 3.
To jest 24 i za resztę żywności, czyli 5 żywności.
Czyli będziesz miał jeden gamble stratny.
Trudno.
Dobrze. Dostałaś papierosa za tego jednego gambla. Dopisz sobie proszę to wszystko. Coś jeszcze? Czy wyruszacie?
Wyruszamy.
Czekaj, czekaj. Auto, po prostu wlewam te 15 litrów, które było w tym, wlewam do baka.
Tak? Dobrze.
Teraz tam ja chyba, no.
Więc przyczepiacie przyczepę i ruszacie, tak?
Tak, ruszamy.
Znaczy, robię oględziny całego auta, czy wszystko jest w porządku.
Kurwa kostek.
A później to mi się czepia, że czegoś nie zrobiłem, to twoja wina. Jak ty trochę kłody podkładasz.
Wszystko jak najbardziej w zajebistym porządku.
Koła dokręcone?
Nie, kurwa, stoi na cegłach.
<laughs> To czekamy. A no przykręcę koło.
Ruszacie bez kostka?
Nie no,
Nie no dobra.
Tak.
Kostek, prowadź.
No ale tylko on w sumie umie prowadzić tak w miarę dobrze.
Dobrze, więc ruszyliście.
Tak.
Ja sobie jadę w przyczepie. Gram dalej z gościem w szachy.
Tak, dobrze. Dobra, proszę na spryt.
Może tym razem się uda. Ile ja mam tego sprytu?
Dwa sukcesy.
Dobra, poczekaj. Spryt to jest przeciętny?
Tak.
To jest 10, okej. Jest! 3 sukcesy!
Brawo, ograłeś go pierwszy raz.
Chuj ci w dupę.
Więc koło 8 mieliście już Albuquerque sporo za sobą. Jechaliście cały czas poniszczoną drogą.
Gdzieś z samochodu słyszą taki okrzyk zwycięzca.
<laughs> Tak, słyszycie okrzyk zwycięstwa. Droga mijała wam bez problemu. Gdzieś koło godziny 11 proszę kostku bardzo na spostrzegawczość, wypatrywanie znaczy.
Jaki to był poziom?
Poziom przeciętny.
To nie zdałem.
Chociaż w sumie łatwy.
To też nie zdałem.
Tak czy siak. Na środku drogi zauważasz mały różowy kształt. Przejechałeś po nim, a w uszach dźwięczy się wciąż: przytul mnie. Przytul.
Metal, idź do psychologa.
Dobra.
No to co tam?
To jak my jedziemy, to ja w końcu chcę naprawić mojego Borwinga.
Proszę bardzo, na rusznikarstwo. Jak bardzo był zacięty, pamiętasz?
Także w tej walce już sobie nie powalczę.
Czyli... Masz rusznikarstwo?
Mam.
Ile?
Metal?
Poczekaj.
Czekaj.
Metal, metal, metal. Powiedz mi jedną rzecz.
Da.
4.
No. To suwak.
No, co z nim?
A, nie, nie, ja chciałem się spytać, bo ja miałem wtedy Dragunowa i on był zacięty.
Mhm.
To trzeba jego też naprawiać?
Tak.
Dobra.
Dobrze, Futu przeciętny, proszę.
<clears throat>
A plus utrudnienia?
Plus utrudnienia. Ile miałeś w końcu tych utrudnień?
80.
80, więc...
Plus suwak.
Z bardzo trudnego robi ci się trudny.
Z bardzo trudnego.
Jedyneczka, z bardzo trudnego trudny.
Trudny. Obniżam o 4, zdaję! Fuck yeah!
Brawo, naprawiałeś swoją broń.
Na przystanku dam jej moją.
Uhu!
Dobrze. Więc zaznaczę wam teraz, gdzie jesteście mniej więcej już o tej godzinie. Nie mówię 11 czy 12?
11.
Mówiłeś 11.
Chyba.
11.
Nie słuchałem.
A, Bóg.
Kostek, boż.
O, do Teksasu?
Dobrze. Jedziecie cały czas prosto i przed wami zauważacie ciężarówkę, a przed nią oraz za nią jakieś dwa samochody, w niej uzbrojeni mężczyźni. W środku ciężarówki zauważacie kilka osób spiętych łańcuchami. Najwyraźniej łowcy niewolników. Handlarze.
Rozpoznajemy, czy to jakichś ludzi z tej ciężarówki?
Znaczy ty siedzisz w przyczepie.
A. A w przyczepie
Ściągam
Kostek może sobie rzucić.
nie ma okien?
dzidę tak powoli.
Rozpoznaję tych ludzi?
Tak, są to handlarze z Albuquerque. Jeden chyba was poznał, bo wam macha.
Bo ja też macham.
No, też machasz.
To ja też macham.
Wymijasz czy jedziesz gdzieś koło nich?
Znaczy, no, ostrożnie przejeżdżam.
Dobra, przejechałeś obok, bez żadnego większego problemu. Jak widać, najwyraźniej nie napadają na swoich wcześniejszych ludzi, na ludzi, których, no właśnie, na klientów.
Klient.
Więc bez problemu przejechaliście dalej.
Ja tak do Kostka mówię, a co z furiatem? Do Johna, sorry.
Znaczy on został sprzedany na tym.
No tak, ale coś trzeba zrobić. Bo to...
Może oni go nadal mają. A nie, mnie tam nie ma.
Michaelem jakoś się nie przejmujesz.
Metal?
Hmm?
A to nie jest taka ciężar, czy taka przyczepa w stylu, poczekaj, narysuję ci.
Czy to jest...
Wiem, że brzydko to narysowałem, a chodzi mi, że o, ma tu okienko. Tu okienko.
Tak.
I tu drzwiczki. To ja sobie chcę siedzieć przy okienku, żeby patrzeć na wszystko.
Spoko. Siedzisz przy drzwiczkach, bardzo ładnie przy stoliku. Więc tak.
I gram dalej z gościem w szachy.
Kolejny raz na spryt?
Tak.
Dajesz.
Zobaczymy, ile razy go pokonam.
Jeden sukces.
Dobra, może mi się uda. Ja też jeden a chociaż poczekaj, czekaj.
Czyli za godzinę...
Czekaj, czekaj. Bo może nie jestem pewien, czy przypadkiem nie... Więc problematyczny? Nie, tak czy siak zdałem.
Za godzinę...
Jeden.
Za godzinę znów proszę. I tak.
Dobra.
Zapatrzyłeś się dość sporo paliwa, Johnie, więc... Gdzieś pod wieczór, nie bawcie się tokenami, jak nie musicie. Gdzieś pod wieczór dojechałeś w okolice Teksasu, granicy z Teksasem. Było tak pod wieczór to już, koło godziny 19. Droga minęła bez problemu, wchodziło, dzikie wieprze się nie pokazały, ani naziści. Jednak twoim oczom ukazał się kolejny most. Tym razem nie jest on zepsuty, nie jest zepsuty, jedynie podniesiony.
Ale...
Po drugiej stronie. Widzisz tam również jakąś czujkę i kilku mężczyzn z karabinami.
Zwalniam.
Mhm.
Mam takie pytanie teraz tylko. Ten most to jest taki... Ci ludzie celują do nas?
Nie, ale mają dłonie na spustach. Wyglądają ci na półbiorze Teksańczyków. Jeden z nich wyszedł, podszedł bliżej i krzyczy: Opłata za wjazd 20 gambli. Jak jedzie z wami jakiś meks, to 10 dodatkowych.
Ej, Max, czyli ja? Czy...
Tak, czyli wy
Czyli my!
O.
dwaj, czyli 20 gambli.
Damen do przyczepy. Ja mówię... <laughs> Ja nie żartuję teraz.
Znaczy jak tylko Damen wyjdzie, to on zauważy Damena.
No to niech on się położy.
Ile jest tych?
Schowa się.
Lepiej może z nimi nie zadzierajmy.
Wiesz co? Damen, dobra. Ile on...
Ile jest tych strażników?
Strażników? Spostrzegłeś czterech.
No to nie ma co walczyć.
Ja mówię, Damen, słuchaj, jak coś to udawaj ofiarę losowo. Totalną ofiarę, okej?
Nie.
Opuszczamy most i możecie przyjechać. No, proszę o odliczoną kwotę.
Płacimy. Do Nowego Orleanu pragnę się dostać bez większych niespodzianek, takich jak było na terenie Palownika.
Ale nie niespodzianek.
Nie no, trzeba zapłacić.
Most został opuszczony.
Przejeżdżamy powoli.
Ja bym udawał po prostu udawał kolesia, który się za bardzo opalił. <laughs>
Work.
Przejechaliście, jednak był tam szlaban oraz kolczatka. I ktoś podszedł do kierowcy. Widzę jednego meksa z tyłu, więc 30 gambli proszę.
Dwóch.
Nie da rady taniej.
Dwóch? 40.
Ej, no fuck.
Może za szczerość 5 gambli mniej, gambli mniej.
Jesteś meksem, meksów nie lubimy. Jak tylko usłyszę, że jakieś dzieci nam tutaj giną, czy bydło kradniecie, to ja cię znajdę.
Słuchaj, stary, weź.
Ja...
Musiałem mu wydać kasę, żeby wsadzić temu imbecylowi złoto. Znaczy, dobra, nie imbecylowi, nie mówię imbecylowi. Temu gościowi zęby, bo mu samemu wybiłem przypadkowo.
Panie, 40 takie zasady mamy. Nie chcemy problemów, wy nie
Dobra, nie targuj się.
No.
chcecie problemów, więc płacisz i jedziesz.
Dawaj mu kasę.
Poczekaj chwilę.
Poczeka pan chwilę, musimy zrobić zrzutkę.
Nie, nie targuj się, tylko daj mu kasę. Ja nie mam.
Właśnie, trzeba rzutkę zrobić, panie.
Na ząbki poszło.
No.
Mogę dać papierosa.
To jest jeden gamble futu.
Ja mam trochę papieru.
Mogę dać paysafe carda.
To jest 0 gambli.
Ale mówię, że to jest dużo warte. Ciskam kity.
Sorry. Blef?
Nie, ty jesteś
Dobra.
Nie, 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 nie,
Meksykańcem, nie odzywaj
Albo nie,
nie, nie,
się.
nie, nie.
nie, nie, nie.
Nie.
Ale ty jesteś w przyczepie, ty siedzisz cicho.
Też prawda.
Znaczy i tak Damen przyznał się, że jest dwóch meksów.
Patrzę przez okienko. Ale patrzę przez okienko.
No i widzisz, że ten cały czas stoi przy oknie.
Dobra. Ile akacz jest warty?
Mam...
A kacz? Chyba z 70, wiesz?
Tak, on jest warty około
A to nie.
Tak, 70 gambli.
70. Stary, nie jest to warte.
No ja nie mam niczego dać. Winchester?
Ale po prostu robimy
A papier toaletowy?
Winchester?
zrzutkę.
Papier toaletowy Max 3 Ellnasar.
<laughs>
Ej, może Dragunowa?
To...
Dragunov 60.
Nie, to Dragunowa na pewno nie. Bo...
Nie, dobra, nie. Ej, dwa łóżka polowe i dwa śpiwory.
Sam celownik od Dragunowa kosztuje 40.
O kuźwa.
Nie celownika, nie celownik jest za dużo warty. Celownik nie.
Nie, dobra.
Ej, czekaj, mam pomysł.
Ej, może płachtę maskującą, bo w sumie ona nie jest nam potrzebna.
Ej, mam pomysł. Ej, ej, ej. Ej, czy ten koleś wygląda na jakoś zranionego, czy coś w tym stylu?
No.
Nie, ale ci się przypatruje cały czas.
Ej, właśnie mogę sobie rzucić na reputację? Się
Futu, proszę spostrzeganie emocji.
Lol.
O nie, Futu, jak ty to się poświęcisz?
Ej.
<laughs>
Postrzeganie emocji.
Zauważasz, że ewidentnie mu się podobasz. A teraz kostko proszę na reputację.
Flirtuj. To jest, to było, jak to było, bo zapomniałem.
Co?
Jezus Maria.
3D, to było 3D20.
Miałeś to sobie spisać, kobieto, na karcie postaci. Jak wybierasz sobie cechę z medyka, to ją spisujesz, żebyśmy uniknęli potem szukania po podręczniku.
No przepraszam cię, kobito.
Mówiłem już tysiące razy.
Nie mówiłeś 1000 razy, mówiłeś tylko to raz.
Mówiłem, reputacja.
Za dużo zer dodałeś.
Trudny test perswazji.
A, dobra.
Trudny, trudny, trudny. Nie zdał. Jeden sukces tylko.
Niestety.
To
Futu, próbujesz flirtu?
Mam.
Nie, albo...
U, to
Futu dajesz.
Tu.
Powiem tak, Futu nie chce zmuszać do rozgrywania takich rzeczy, więc po prostu mów tak czy nie i rzucaj.
No to dobra, to tak podbijam, bo tak też mu się przyglądam i pytam się, bo wie pan, my jesteśmy bardzo uzdolnieni i tutaj na przykład ja się znam trochę na łataniu ludzi i w ogóle.
Takich rzeczy nam nie potrzeba, nasz posterunek jest dobrze wyposażony, nie z nami takie numery, więc proszę bardzo, albo 40 gambli, albo zawracacie.
Futu.
No dobra, to ja mogę dać papierosa, słuchajcie.
To jeszcze
Ja mam papier.
Futu.
39 gambli przy pani.
Papier.
Futu.
Nie, papieru nie.
Poczekaj pan. A ma pan jakoś rozmienić?
A płachta maskująca?
Zależy na co. Mamy amunicję, żarcie, paliwo.
Proszę pana, a jak panu osobiście przypalę tego papierosa?
To ma być flirt? Typek wzdycha, mówi. Panie, ja to mogę sterczyć cały dzień, kolczatka nigdzie się nie ruszy.
Dobra, stary, słuchaj. Jakbyśmy dali nam... Ile M4? Fuck, za dużo mam tych broni, ja nie mam za mało pojęcia o nich.
Ej, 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 ej.
A Magnum ile kosztuje?
Magnum? Jaki rewolwer? Taki? 44 futu?
Tak, dokładnie tak.
Tego Peacemakera może sprzedajmy, co był Hena.
Już ci mówię. Peacemaker jest taniutki, więc nie wiem dlaczego już ten.
A.
Znaczy zaraz wam mówię.
Litr Jacka Danielsa.
Broń palna. Magnum, tak, futu? 44,60 gambli. A Peacemaker... Gdzie on jest? Colt, a to był Colt.
To ja mogę dać tego Magnuma.
40. Colt równo 40. Peacemaker.
No widzisz, panie. A Futu ma chyba tego Peacemakera, bo wszystkie rzeczy Hena
No to kto ma kolta?
Tak?
zgarnęli wtedy.
Futu ma Peacemakera.
To daję mu tego.
Wziął, uchylił.
Ej, poczekaj, wyciągnij naboje, wyciągnij naboje!
Wyciągam naboje przed tym.
Dobra, wyciągnął wszystkie naboje, wziął Peacemaker.
A ile tam jest?
6.
12.
6.
Hen ma wpisane 12.
W bębenku jest 6, hopie.
A.
Drugie 6 Futu ma w kieszeni.
6.
A, okej.
Wziął Peacemakera.
Jaki to jest kaliber?
9 mm. Machnął ręką, kolczatka została odprowadzona i mój przepraszam.
Dziękujemy, proszę pana.
Podjechaliście kilkaset metrów i stanęliście na rozdrożu. Jedno z nich wskazuje Amarillo, a drugie Lubok.
Lubok?
Tak, Lubok.
To Amarillo chyba bardziej.
A co było w Luboku?
Czekaj, tak.
Nic takiego. Po prostu to jest znak, nie? Amarillo i Lubok.
No to na Amarillo jedziemy chyba.
A...
Metalhead mówił coś o tym, że w Lubok jest chyba większa szansa na wioskę, coś takiego.
Znaczy, Wstrząs sobie przypomniał, że tam jest wioska jakaś.
Aha.
A to...
Ale za to na zdjęciu, które znalazła w Futu, jest napisane Amarillo.
Jedziemy do Amarillo.
Dobra, rzucam...
A no tak.
Czekajcie, jak to się rzucało? K... Rzucam D4, jeżeli o 1, 2 Amarillo, 3, 4 Lubok.
Nie możesz po... Ale i tak do Amarillo musimy jechać, bo tam...
No, jedziemy do Luboku.
Futu...
Amarillo!
Ale po co do Amarillo?
Bo...
Tam przecież ma zdjęcie podpisane.
No i co z tego?
Może...
No to jest...
To Bishop!
No Bishop dał zdjęcie z tym.
Dobra, to jedziemy do Amarillo.
I ruszyliście.
Problemem pierwszego świata.
Odjechaliście kilkaset metrów kolejne. Jako że był już wieczór, zechciało wam się spać. Najedliście się wcześniej, więc to wam odpuszczę tym razem. Rozumiem, że się kładziecie, tak?
Ja śpię na tym łóżku, żeby mi
Tak. Ja śpię na moim
Dobrze.
było wygodniej.
łóżeczku.
Rozbiliście obóz, każdy śpi wygodnie, bez marudzenia, bez deklaracji.
Ja śpię na łóżeczko. Łóżeczko.
I jesteście w stanie się porządnie wyspać.